Trudny szef. Jak go sobie wychować? Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers. Pojęcie trudnego szefa ma wiele wymiarów. To może być człowiek, który jest turbulentny w swoim zachowaniu. Bardzo często tacy ludzie tam w głębi są kochani na dłuższą metę i na średnią metę dbają o nas, ale potrafią na przykład kogoś zwierzgać, mówiąc kolokwialnie. Trudny szef to jest taki szef, który jest bardzo, bardzo wymagający, ale trudny szef to jest też taki, który na przykład ma zachowania, które nas drażnią, denerwują, przeszkadzają. Teraz opiszę sytuację trudny szef w jednym aspekcie. Bardzo częstym problemem w firmach jest to, iż przełożony nie respektuje organizacji pracy i czasu pracy swoich podopiecznych. Prezes dzwoni i mówi: słuchajcie, za pół godziny spotykamy się, mamy spotkanie, bo musimy przyjrzeć się pewnemu tematowi. I nawet nie określa, ile czasu to zabierze. Ty jesteś w pewnym momencie sytuacji, w której zaplanowałeś, zaplanowałaś sobie coś, masz pewne cele do osiągnięcia, chciałaś pewne rzeczy domknąć, klient czeka, no nagle prezes, nie pytając o nic, mówi: przyjdź. Oczywiście nie mówię o sytuacji raz na trzy tygodnie, tylko mówię o takim szefie, który non-stop ma taki zwyczaj, że jak tylko mu coś wpadnie do głowy, no to woła nas i nie przejmuje się tym, jak my mamy czas zorganizowany. Jak sobie dać radę z taką osobą? Oczywiście ktoś może powiedzieć, ale to zależy, jaki jest szef. Bo szef może być kochany, ale nieświadomy tego. Szef może być takim autokratą i despotą, że on po prostu absolutnie zakłada, że nikt nie powinien kwestionować jego zachowania, bo on jako szef ma prawo nas poprosić, ba, kazać nam przyjść i już. I to nasza sprawa, jak my sobie z tym damy radę. Niezależnie od tej sytuacji. Przepis, który Państwu dam, jest na tyle uniwersalny, że w większości przypadków bardzo pomaga. Wyobraźmy sobie sytuację, że dzwoni do nas prezes, przełożony, dyrektor i mówi tak. Paweł, bardzo proszę, przyjdź do mnie za piętnaście minut, będziemy mieć spotkanie dotyczące nowego planu, nowego pomysłu, który mamy w firmie. Albo czegokolwiek, bo to już nie ma znaczenia dotyczące czego. Ty jesteś w środku projektu, który opracowujesz. Ten projekt to są szczegóły, to jest koncept, który dopracowujesz, to jest coś, co wymaga twojego skupienia. Nagle się okazuje, że ty za chwileczkę musisz przyjść i to jeszcze zanim tam przyjdziesz, musisz pozbierać pewne papiery. Czyli trzeba rzucić to, co robisz, wyjść, a ty chciałeś domknąć ten temat w ciągu dwóch najbliższych godzin. Co wtedy proponuję robić? Są dwa warianty. Pierwszy wariant: reaguję wtedy, kiedy prezes do mnie dzwoni, czy przełożony. Wariant drugi: idę na spotkanie, ale reaguję następnego dnia. Opiszmy wariant pierwszy. Prezes dzwoni, mówi: Paweł, słuchaj, za piętnaście minut zjaw się u mnie w biurze, mamy spotkanie, będziemy omawiać nowy koncept, bo pojawiła się nowa rzecz. A ty wtedy mówisz do prezesa: panie prezesie, jak najbardziej pojawię się tam za piętnaście minut, jeżeli to jest kwestia naprawdę tak bardzo istotna. Powiem panu, dlaczego o tym mówię. Jestem w środku przygotowania pewnego projektu. Zaplanowałem sobie, klient ma odebrać ode mnie koncept tego projektu za trzy godziny. Ja mu to obiecałem. W związku z tym moje pytanie brzmi, czy jest taka możliwość, aby można było to spotkanie przesunąć na inny czas? Na przykład za półtorej godziny, bo myślę, że się w tym czasie wyrobię. Zrobię wszystko. No i tutaj mamy dwie reakcje prezesa. Za każdym razem reakcja prezesa będzie miała pewną dozę poirytowania. Jeżeli to jest dojrzały człowiek, biorąc pod uwagę relacje międzyludzkie, jeżeli to jest człowiek silny, on wtedy mimo lekkiego poirytowania zada sobie pytanie faktycznie, czy można coś z tym zrobić. I być może przełoży, być może nie. Jeżeli to jest człowiek słaby, jeżeli to jest człowiek despotyczny, podrażni go to i zdenerwowany może powiedzieć: słuchaj, spotkanie jest za piętnaście minut, proszę przyjść. I jeszcze może rzucić hasło pod tytułem: nie filozofuj, to jest twoja sprawa, tu są ważniejsze rzeczy. Co robisz? Odkładasz słuchawkę i idziesz na spotkanie. Na spotkaniu bierzesz udział w taki sposób, aby szef widział, że jesteś zaangażowany. Absolutnie twoje poirytowanie, podenerwowanie nie przekłada się na to, w jaki sposób pracujesz, bierzesz udział w spotkaniu. Jednocześnie następnego dnia dzwonisz do szefa i mówisz do niego tak: szefie, chciałbym się spotkać dzisiaj lub jutro, chciałbym porozmawiać o bardzo ważnej, istotnej sprawie dla mnie. I myślę dla firmy też. Tak, ale o co chodzi? Szefie, jest to sprawa związana z moją pracą, z pewnym przemyśleniem, no i oczywiście z firmą, bo zależy mi i na pracy w firmie, i na tym, w jaki sposób ona będzie się rozwijała. Szef zazwyczaj zgodzi się, bo go to zastanowi.
Przychodzisz na spotkanie i mówisz do szefa tak. Panie prezesie, panie dyrektorze, jakkolwiek. Mnie bardzo zależy na pracy w tej firmie. Ja się identyfikuję z tą firmą. To są słowa, myślę, że moje czyny na to wskazują. Jednocześnie, niezależnie od tego, że chcę tu pracować i czuję się tu dobrze, chciałem porozmawiać o wczorajszej sytuacji, która bardzo, ale to bardzo na mnie wpłynęła. Wczoraj nastąpiło spotkanie i zostało ono ogłoszone piętnaście minut przed jego rozpoczęciem. Rozbiło mi to kompletnie mój rozkład jazdy. Nie dotrzymałem słowa klientowi. Jednocześnie rozumiem, że mogłoby być, mogłaby być taka sytuacja, w której rzecz jest na tyle istotna, że trzeba to zrobić. W naszej firmie takie rzeczy dzieją się dosyć często. I chciałem z panem porozmawiać o tym, czy da się tak zrobić, żeby uwzględnić to, że pan ode mnie wymaga organizacji pracy efektów. osiemdziesiąt procent spotkań, które mamy, to są spotkania niezaplanowane, ad hoc i to bardzo rozbija mu rozkład jazdy. I przyszedłem do pana porozmawiać o tym, jak możemy do tego podejść, aby poprawić tę sytuację. Oczywiście tu reakcje dyrektorów, szefów mogą być różne. Bardzo ważne jest, aby w tym momencie, kiedy reakcja po drugiej stronie będzie X, Y, Z, X turbulentna, Y trochę zirytowana, Z z pewnym zrozumieniem, jednocześnie z tłumaczeniem, z czego to wynika. Aby teraz być przygotowanym na słuchanie i na stosowanie mechanizmu akceptacji. Czyli w momencie, kiedy będzie atak, nie bronić się, nie atakować, tylko zaakceptować. I powiedzieć do szefa, jakąkolwiek ma reakcję, wiem, z czego wynika, że pan to mówi. Jak najbardziej rozumiem to, rozumiem te uwarunkowania. I teraz zamiast mówić ale, powinienem powiedzieć i w związku z tym lub zastanawiam się nad tym, jak możemy poprawić sytuację w tym względzie, ponieważ to wpływa na mój, na, to wpływa na moją efektywność. I to jest ten wariant, kiedy ja po, w, w, y, po spotkaniu idę do szefa i o tym rozmawiam. Wariant numer dwa jest taki, że rozmawiając z szefem, kiedy on mówi przyjdź za piętnaście minut, nie adresuję tego, idę na spotkanie, a następnego dnia się spotykam i rozmawiam w tej samej konwencji, ale z prośbą, ze wskazaniem na to, abyśmy to zmienili. I tutaj w tym wypadku nie odnoszę się do tego, jak się poczułem, poczułam w związku z tym, że szef mnie zgasił, kiedy zapytałem, czy można to przesunąć, Tylko adresuję temat jako element organizacji pracy. Proszę Państwa, ktoś powie, no ale dobrze, ale co to da? Szef się tylko zirytuje. Jeżeli ktoś zadaje takie pytanie, to znaczy nie ma doświadczenia tego typu przeprowadzeniu zmiany w organizacji z drugą osobą i w drugiej osobie. Proszę się zastanowić. Nawet jeżeli szef się zirytuje, nawet jak dyskusja z nami będzie miała taki wymiar troszeczkę wyjaśniający, dlaczego pewne rzeczy się nie mogą zmienić. Pytanie brzmi, następnym razem, następnego dnia, za dwa dni, za tydzień, jak szef podniesie słuchawkę i zatelefonuje do, zatelefonuje do nas, czy jeżeli tak, to w jakim sensie, w jakim stopniu zacznie się zastanawiać nad tym, jak potraktować zaproszenie nas na spotkanie? Proszę Państwa, szefowie, szczególnie w Polsce, już dzisiaj, większość z nich to są ludzie myślący, to są ludzie, którzy kalkulują pewne sprawy z jednej strony, ale mają też emocje. Te emocje jednak oparte są na doświadczeniu, że efekty pochodzą nie z tego, że ktoś kładzie uszy po sobie i mówi tak, proszę pana, ale z tego, że ktoś ma odwagę przyjrzeć się pewnym rzeczom w inny sposób, ma odwagę zakwestionować pewne kwestie. Dlatego moją sugestią jest rozmawiać w odpowiedni sposób. Dlaczego nie powinienem rozmawiać, nie powinnam rozmawiać z szefem w tym dniu, kiedy nastąpiła irytacja? Po prostu dlatego, żeby nie wchodzić w polemikę na gruncie negatywnych emocji, podenerwowania. Dlatego czasami warto to zrobić za dzień, za dwa, ale nie zamiatać tego tematu pod dywan. Proszę Państwa, psychologia tego mechanizmu jest bardzo, kolokwialnie mówiąc, silna. Ponieważ z jednej strony pokazuję swojemu szefowi, jestem odważny, odważna, a z takimi ludźmi, ludzie, którzy są szefami, zazwyczaj chcą pracować. Z drugiej strony pokazuję moją kulturę, bo nie robię to w sposób wybuchowy. No i trzeci temat. Dążenie do poprawy sytuacji. To jest coś, czego nasi szefowie przecież oczekują. I ta refleksja do nich, po opadnięciu różnego rodzaju emocji, które z tą sytuacją są związane, w większości przypadków dojdzie. I to się później okazuje. Dzwoni do nas prezes i mówi: Pawle, słuchaj, mam temat. Czy ty jesteś dzisiaj zajęty? Kiedy masz czas? Bo chciałbym, żebyś mi poświęcił godzinę czasu. I w tym momencie czujemy, że w sposób pozytywny, nawet gdy to prezes usłyszał, to przyjmie to dobrze, wychowaliśmy sobie szefa. I tego Państwu serdecznie życzę, abyście byli skuteczni. Narzekanie nic nie da.
I pamiętajmy, że świeca, od której odpalana jest następna, nic nie traci. Dlatego zapraszam do subskrypcji tego kanału i do tego, aby podzielić się ze swoimi znajomymi faktem, iż można na przykład dowiedzieć się, jak sobie wychować szefa właśnie na tym kanale. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.